Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy Syn Człowieczy przyjdzie w chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody. A on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po lewej, po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak jak powiedziałem na początku tej Eucharystii, dobrze, dobrze tu być pośród was i wam też się ten Wielki Post w sumie dobrze zaczyna, bo zaczyna się wam od intensywniejszego doświadczenia duchowego, a jest to, jest to łaska. To słowo się będzie przewijało nie tylko w dzisiejszej homilii. Łaska.
No właśnie, kurs oazowy dla animatorów. Mogę wam powiedzieć takie jedno słowo z doświadczenia swojego, którym trochę tutaj wam powiem, nie tylko w tej homilii. I możecie mi uwierzyć na słowo. To, że Pan Bóg związał w taki czy inny sposób wasze losy z ruchem Światło-Życie, to jest ogromna łaska. Tą łaskę rozumie się często po wielu latach. Akurat właśnie ta kaplica, no niekoniecznie cała kaplica, bo <clears throat> ten dom Ruch Światło-Życie diecezji tarnowskiej, diecezji, z której ja również pochodzę, jest stosunkowo młody, ale są tu dwa, dwa elementy tej kaplicy, które pamiętają bardzo dawne czasy. Ta płaskorzeźba na tym ołtarzu, bo ołtarz jeszcze jest nowy, ale ta płaskorzeźba ofiarowania Pana Jezusa oraz to tabernakulum były w dawnym ośrodku formacyjnym diecezji tarnowskiej, w takiej wiosce, która się nazywała Siedliska Bogusz. Może tylko Ania pamięta, nie wiem, czy byłaś tam kiedyś? No. Więc ja pierwszy raz to tabernakulum zobaczyłem i tą płaskorzeźbę dwadzieścia siedem lat temu. Wiem, że to brzmi jak prehistoria dla was. <laughs> Ale tak było, bo pochodzę z tamtych terenów. Tam nasz ówczesny ksiądz, który też opiekował naszymi grupami, nas zabierał na, na takie krótkie wypady, można powiedzieć ewangeliczne, a później swoją pierwszą oazę przeżyłem w Siedliskach Bogusz właśnie, w tej tamtej kaplicy, właśnie te dwadzieścia siedem lat temu. I formowałem się jako animator na szkole animatora właśnie w tejże kaplicy. I nie widziałem tych, tych dwóch rzeczy aż do zeszłego roku, jak tutaj się dołączyłem na wasz no, diecezjalną oazę Matkę. Wtedy zresztą się urodził ten pomysł, żeby wam pomóc może w tym KODA. I wiecie, rzeczy materialne dla takich ludzi w średnim wieku jak ja i starszych przypominają, bo one się jakby nie zmieniają, a my przychodzimy, widzimy je po latach i przypominamy sobie pewne rzeczy, które się w nas działy. I mi też zajęło trochę czasu, zrobiłem sobie taką refleksję, żeby zrozumieć właśnie, że to zaproszenie Pana Jezusa do tego, żeby służyć w ruchu Światło-Życie z wielką łaską. Zresztą nie myślałem, że ja kiedykolwiek do tej służby wrócę. Miałem długą przerwę, sporo lat temu, ale tak jak wam powiedziałem, to jest wielka łaska. Bo, bo to, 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 to doświadczenie bycia w tej wspólnocie jest dla was takim darem, czy może się stać, bo to się nigdy nie dzieje z automatu, żeby rzeczywiście to, co gdzieś jest obecnie dane nam w czytaniach, się w waszym życiu wypełniło.
Pierwszy tydzień Wielkiego Postu przypomina nam, chce w nas odnowić doświadczenie bycia chrześcijaninem, to, że jesteśmy ochrzczeni. Kiedy Mojżesz słyszy od Boga, bądźcie świętymi, bo jestem święty, to trochę coś innego znaczyło niż to, co nam się wydaje. Ta kaplica, to jest, ja bym ją nazwał niebawem pod wezwaniem wszystkich świętych, bo to jest tyle relikwii. Jan Paweł drugi, siostra Faustyna Kowalska, dzieci fatimskie, rodzice Teresa Dzieciątka Jezus, błogosławiona Karolina Kózkówna, jedno wolne miejsce pewnie na księdza Blachnickiego czeka. Albo możecie zrobić yy, taką napis, to czeka, to miejsce czeka na twoją relikwię. <laughs> Natomiast yy, my, jak, jak słyszymy słowo święci, to właśnie sobie od razu wyobrażamy tych z relikwii. Natomiast nie, nie w takim kontekście to słowo pojawia się w Księdze Kapłańskiej, bo to jest przymierze Starego Testamentu. Święty w tamtym kontekście znaczy na wyłączne dla Boga, oddzielony, nieskalany, właśnie oddzielony dla Boga, specjalna własność Boga. To znaczy co, to, co mówi właśnie Bóg do Mojżesza. Będziecie moją szczególną własnością. Jesteście moi. No i mówi im, jak mają postępować. Przypomina dekalog, pokazuje, jak żyć. I Jezus to samo mówi w Ewangelii. Zostawia, można powiedzieć, taki, takie nowe wskazanie. To oczywiście nie jedyne, bo wcześniej pojawiają się Mateusza błogosławieństwa. Jezus nad każdym z nas, jak przeżyjemy swoje życie, chce wypowiedzieć to pierwsze słowo. Jezus nad nikim nie chce wypowiedzieć słowa. Może być tak, że jak my czytamy tą Ewangelię, to trochę jesteśmy jakby przerażeni. No nie chciałbym, żeby Jezus kiedyś do mnie powiedział idź precz, nie? Ale Jezus nad każdym z nas chce powiedzieć: pójdźcie błogosławieni, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. To jest Jego pragnienie nad każdym z nas. Nie tylko nad każdym z nas, nad każdym człowiekiem, którego spotkasz w życiu, nie tylko któremu będziesz posługiwał jako tam animator, animatorka, czy inni ludzie, którzy pojawią się na przestrzeni twojego życia. Wobec każdego Jezus chce powiedzieć: pójdź, błogosławiony, pójdź błogosławiony, chcę, abyś był ze mną. I ta droga, którą przeżywacie dłużej lub krócej, ja wiem, że właśnie jak się odwołuje takiej historii, dwadzieścia siedem lat to brzmi jak jakiejś z innej epoki, <laughs> nie wiadomo jakiej, ile to było lat temu. Natomiast yy, zapomnijcie o tych dwudziestu siedmiu latach, ale i tak jeszcze sięgnę dużo dalej w tej homilii, także to był taki dopiero rozgrzewka. Eee, bo to jest twoje dziś, nie? I w tym twoim dziś przychodzi Pan Jezus, aby cię poprowadzić. Yy, bo generalnie to, co też zostawił ksiądz Franciszek Blachnicki, Właśnie dlaczego my nie używamy w ruchu Światło-Życie słowa lider, tylko animator. Ksiądz Blachnicki to bardzo głęboko przeżył, nie tylko przemyślał. Przeżył, dlatego że on otrzymał i przekazywał własną wizję żywego Kościoła. A animator do czasów, można powiedzieć, oazy w języku polskim, animator zupełnie co innego znaczyło. Człowiek, który bajki robi, tak? I ożywia rysunki. Dziś już my nie umiemy myśleć inaczej. Wiemy, kto to jest animator. Ten, kto ma małą grupę, w tym kościele paraanimatorska, ale właśnie o to chodzi. Ten, który ożywia, ten, który przynosi życie. Dlatego ksiądz Blachnicki w swoich rozważaniach na, w pewnym momencie powie, co dla ludzi będzie zaskakujące, że Duch Święty jest pierwszym animatorem. Duch Święty jest pierwszym tym, który nas ożywia, przynosi nam życie. Ja to życie przyjmuję, aby to życie przekazać, bo życie tylko wtedy jest życiem, kiedy jest przekazywane. Dlatego na, na pierwszym stopniu oazy, a na nim to już byliście wszyscy, bo inaczej nie bylibyście na KODA, <laughs> jest ta, to takie doświadczenie z tym źródełkiem, tak? Które przy tam, gdzie jest żywa woda, tam jest życie wokół, wokół żywej wody, a tam, gdzie jest, woda jest zastana, to to życie zamiera często, nie? Jest woda, no taki obraz symboliczny. Ale po to jestem, żeby przyjąć życie. I o tym przekazie życie właśnie z tej Ewangelii. Byłem głodny, byłem spragniony, a daliście mi jeść. Chodzi też o to, że ci ludzie po prostu dlatego są też zaskoczeni, bo oni nie robili tego, żeby im to było policzone na kredyt u Pana Boga do nieba. Oni po prostu robili to, bo żyli jak Chrystus. To jest istota. Żyli jak Chrystus, bo Chrystus karmi, poi, przyjmuje, przyodziewa, On nawiedza, przychodzi do opuszczonych. On otwiera oczy, On uwalnia jeńców, jeńców tych, co mieszkają w ciemnościach. To jest proroctwo o Chrystusie i Jezus taki był. Więc kiedy staje się jak Jezus, to Jezus mnie rozpoznaje. I ten czas, poza tymi wszystkimi innymi rzeczami, które robicie, czy będziemy jeszcze tu krótko robili te parę dni, jest po to, żeby się napełnić życiem. Bo tylko jeśli będę napełnionym życiem, to życie będę w stanie innym przekazać. Nie w sposób perfekcyjny, nie w sposób doskonały. Będziesz mógł, mogła służyć tylko tak, jak umiesz, a nie tak, jak nie umiesz. To jest zawsze sobie warto zapamiętać, że nie ma jakiegoś wzoru, do którego musisz dążyć. Pan Bóg ma na ciebie wzór. Jezus ma dla ciebie unikalny, unikalny plan. Właśnie, aby być w tym przekazie życia. Obiecałem wam, że sięgnę dużo dalej historią. To na koniec, na koniec wam tej homilii sięgnę dużo dalej historią.
My generalnie w Polsce mamy takie przekonanie, i tak pewnie w szkole jesteście uczeni, że był chrzest Polski dziewięćset sześćdziesiąt sześć, tak, Mieszko przyjął chrzest, był chrzest Polski i Polska powoli stała się chrześcijańska. Tak, taka jest narracja. A jest to narracja niepełna i nie do końca prawdziwa. Ponieważ w miejscu, w którym jesteście obecnie, w sensie na tym terenie e, obecnego tutaj właśnie Czchowa i, i za chwilę Tropia, e, byli ludzie, którzy e, trudzili się dla Ewangelii dużo wcześniej. Byli to właśnie ludzie, którzy e, wyszli, czy prąd duchowy wyszedł stamtąd, skąd ja do was przyjechałem, czyli z Irlandii. Ja już przyjechałem, przyleciałem dzisiaj z zachodniego wybrzeża, czyli już dalej się nie dało, dalej już jest tylko Atlantyk i, i, i Kanada i, no, i Stany Zjednoczone. I Kościół irlandzki, który przyjął wiarę pięćset lat przed Słowianami, był bardzo dynamiczny ewangelizacyjnie. I zanim Mieszko przyjął chrzest, to chrześcijaństwo jako oddolny ruch, to słowo już znamy, tak? Jako oddolny ruch żyło na tych terenach. Właśnie tutaj. Jakbyście sobie popłynęli do Tropia, taki chyba jest darmowy ten prom, nie? Wydaje mi się ciągle. Był kiedyś darmowy, jak tam, jak tam autem jechałem. Można jechać naokoło jeziora, to wtedy trochę schodzi. To można sobie pójść do kościoła, malutkiego starego kościoła, gdzie są relikwie świętego Świerada. On jest pochowany na terenie obecnej Słowacji, w Nitrze, no ale właśnie Świerad, o którym w Polsce nikt specjalnie nie pamięta i nie jest żadną specjalną czcią otaczany, był wychowywany w duchowości mnichów iroszkockich, tak ich ładnie nazywamy, ja ich nazywam celtyckimi. I na tych terenach niektóre dzieci nosiły imiona irlandzkie, irlandzkich świętych. To tylko sięgnięcie do głębokiej historii pokazuje nam, że każdy ma swój czas. Pan Bóg nam wyznaczył jakiś odcinek czasu. Ty masz swój czas, czas swojego życia. W tej historii twojego życia przychodzi Jezus, też dał ci doświadczenie tej wspólnoty, ruchu Światło-Życie, któremu dłużej lub krócej będziesz służył, służyła. I to jest piękna obietnica i piękny dar. Warto go przyjąć, bo też kiedy my podejmujemy służbę, nawet w niewielkim odcinku, wtedy się przemieniamy. My się nie stajemy chrześcijanami, bo się nauczymy dużo albo się namodlimy dużo na kolanach tylko, to dlatego, kiedy w tą wiarę <clears throat> wprowadzamy w akcję, kiedy właśnie animujemy, kiedy dzielimy się, wtedy się uświęcamy, wtedy rośniemy. Wtedy jesteśmy aktywni w tej, w tej wierze i Pan nas przemienia. Jesteśmy też wolni i, tak jak powiedziałem, nad każdym z nas Jezus ma pragnienie, aby wypowiedzieć kiedyś dla każdego z nas to słowo. Pójdź błogosławiony, pójdź błogosławiona mojego Ojca. Niech to pragnienie nam towarzyszy w dalszych naszej drodze tych kilku dni tej, tej kody.